Laptopy do gier to coraz prężniej rozwijająca się gałąź przemysłu gamingowego. Te niezwykłe maszyny są wybierane przez coraz szersze grono zapalonych graczy na całym świecie. MSI, wypuszczając na rynek maszyny sygnowane smoczym logiem, wprowadziło niemały zamęt. Wyposażone w sprzęt z najwyższej półki i wzbogacone o najnowocześniejsze technologie takie jak Cooler Boost 2 czy Killer LAN są wyjątkowo konkurencyjne. Dzisiaj przyjrzymy się modelowi GE72OD 240XPL. Laptop wyposażony jest w procesor Intel Core i7 4700MQ, 8 GB pamięci RAM i przede wszystkim kartę graficzną GeForce GTX 760M, jeden z najszybszych mobilnych układów dostępnych na rynku. Do dyspozycji mamy 1 TB miejsca na dysku. Ekran o przekątnej 17,3 cala i rozdzielczości Full HD wyświetla żywe kolory, a dzięki matowej powłoce z powodzeniem można go używać nawet przy mocnym świetle. Utrzymana w eleganckiej stylistyce aluminiowa obudowa z czerwonymi akcentami przypadła nam do gustu. Klawiatura została zaprojektowana przez firmę SteelSeries. Powyżej klawisza Escape mamy dwa przyciski dodatkowe. Jeden z nich podświetla klawiaturę. Wbudowane 4 głośniki z systemem Audio Boost ulepszającym dźwięk pozwolą usłyszeć każdy szmer i zareagować o ułamek sekundy szybciej, ratując nasze wirtualne życie. Całości dopełnia karta dźwiękowa Sound Blaster Cinema z niesamowitym dźwiękiem przestrzennym. Laptop posiada wszystkie niezbędne porty. Z prawej strony przed napędem mamy port USB 2.0, a za napędem kolejny port USB, złącze D-SUB oraz port LAN, a właściwie Killer LAN, ponieważ karta sieciowa została wyposażona w technologię Killer Gaming LAN. Karta sama klasyfikuje ruch sieciowy pod względem opóźnień i daje pierwszeństwo procesom najbardziej podatnym. Dzięki temu możemy być o cenne ułamki sekund szybsi w czasie rozgrywki. Po lewej stronie znajduje się czytnik kart pamięci, złącza audio, kolejne dwa porty USB, tym razem w standardzie 3.0 oraz złącze HDMI. Obok portów z lewej jest umieszczony kanał odprowadzający ciepło z wnętrza komputera. Warto dodać, że dzięki technologii Exclusive Cooler Boost w najbardziej gorących momentach rozgrywki można jednym przyciskiem zwiększyć wydajność chłodzenia. Wydajność sprawdziliśmy w grze Grid 2. Przy najwyższych ustawieniach graficznych ilość FPS utrzymuje się na bardzo dobrym poziomie.
Wynik blisko 13,5 tysiąca punktów plasuje ten sprzęt bardzo wysoko w rankingu, co pozwoli graczom spać spokojnie jeszcze przez długi czas. Laptop do gier jest doskonałym rozwiązaniem dla graczy, którzy cenią mobilność swojego sprzętu. Konstrukcja MSI jest naprawdę dobrą platformą do gier, tworzoną wspólnie ze środowiskiem samych graczy, dzięki czemu odpowiada ich prawdziwym potrzebom.